Witam serdecznie wszystkie rybki. Horoskop na miesiąc lipiec 2024. Czytanie oczywiście ogólne, nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Jeżeli jesteś zainteresowany czytaniem prywatnym, to zapraszam. Dziękuję za wszystkie polubienia, komentarze, subskrypcje. Proszę o więcej, jest to dla mnie bardzo ważne. Taka wymiana energii. Zobaczymy. Ryby, ryby, lipiec. Wasza energia na miesiąc lipiec. Super. Miłość, rodzina. Praca, finanse. Co dobrego do Was idzie? No i na co zwrócić uwagę? To teraz poproszę o przesłanie dla rybek, przesłanie na miesiąc lipiec. Okres rodzicielstwa. Poczuj więź ze swoim sercem. W swoim sercu, nie ze swoim sercem, przepraszam. Poczuj więź w swoim sercu. No energia super, słońce. Tutaj będziecie mieć albo super pogodę, albo radość. Miesiąc pełen szczęścia, radości, spełnienia. Taki miesiąc dla rybek, no super. Co tutaj w miłości, rodzinie? Komfort, wygoda. Komfort i wygoda. Jakiś podarunek. Zobaczmy, co tutaj ta królowa pentakli, która zazwyczaj jest samodzielna i wszystko ogarnia. Piękna, zadbana kobieta, wystarczająca sama dla siebie.
Dla niektórych mężczyzn, no, może się pojawić taka kobieta w życiu. Zobaczmy, co ta królowa pentakli chce Wam tu przekazać. Oj, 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 oj. No to chyba było coś nie tak. Tu jakaś walka o swoje, przepychanki, kłótnie w rodzinie, coś się zawaliło i postanowiłeś odejść, zostawić te wszystkie problemy za sobą, zmienić miejsce zamieszkania możliwe. I teraz będziesz królową, królową na swoich włościach. Ogarniasz wszystko i będziesz sobie świetnie radzić. Także tak, po kłótniach przyjdą zmiany z góry, totalnie się zmieni Twoje życie i postanowisz odejść i będziesz królową. A dla mężczyzn to ta królowa, no niestety chyba Was opuści. W pracy tu jakiś smutek, coś Wam nie wyszło. Płacz nad rozlanym mlekiem, to już za późno, to już się rozlało, nie ma co płakać. Zobaczmy, co to ta piątka pucharów Wam. No może walczyliście o jakiś awans, o pracę i tutaj no niestety nie wyszło. Albo ktoś zainwestował jakieś pieniążki, no i stracił. I znów podobne karty, już takie miał tu ktoś. Spółka, otwarcie na świat, dokonywanie wyboru. Tu też kochankowie, to też możliwe, że co dobrego do Was idzie. Albo nowa miłość, nowe randkowanie, co tutaj słoneczko, energię będziecie mieć dobrą, bo to już wszystko za Wami.
Otwarcie na świat, tak. Dokonanie wyboru. Tu się rozglądacie na razie, ale jakaś spółka chyba wchodzi w grę. Co niektórzy tutaj mogą wyjechać w jakąś delegację i na tej delegacji poznać jakąś osobę i będą musiały dokonać wyboru. No ale co dobrego? No dobre do Was idzie tutaj, kochankowie, no randkowanie. To wszystko przed Wami. A co niektóre osoby tutaj mają powiedziane, żeby zastanowić się, czy nie czas na zostanie rodzicem. Na co zwrócić uwagę? Tu jest mężczyzna, to jest satysfakcja, żeby cieszyć się. Tu jest satysfakcja, chociaż ukryte jest coś, ile Was to kosztowało emocji, ale to jest dobrobyt. Dobrobyt, fascynacja czymś. Energia bardzo dobra, a tutaj takie te karty nie za bardzo. Także cieszcie się życiem, sukcesem swoim. Myślę, że to już jest za Wami, to już jest końcówka Waszych problemów, bo tutaj wchodzi nowe pomysły, działanie, wybór. W miłości coś zostawicie tutaj nowe na horyzoncie, jakieś wybory. Tu też wybór, tu wybór, więc dla niektórych to będzie wybór, a dla niektórych randkowanie po prostu. No i satysfakcja. Uważajcie na to. To jest na to zwrócić uwagę. Albo żeby się cieszyć życiem, albo że to takie pozorne. No i jeszcze dla niektórych tutaj uważajcie na splot słoneczny. Niektórzy mogą mieć problemy z serduszkiem. No jeżeli to w Polsce jest gorąco, no to uważajcie. No zobaczmy jeszcze <clears throat> splot wydarzeń. Wydarzenia. Co się może pojawić? Oczywiście wiadomość będzie dla niektórych z Was, dla kogo osoby te na pewno będą wiedziały, co się tu może wydarzyć. Sytuacja, wydarzenia. <clears throat> Pierwszy tydzień lipca dla rybek.
Pierwszy tydzień, co też dla rybek tutaj może się wydarzyć? Drugi tydzień, co w drugim tygodniu lipca? Drugi tydzień lipca. Proszę. Co w tym drugim tygodniu? Nie chcę. O. Trzeci tydzień lipca. No też dokładnie ta sama karta. Dobrobyt, świętowanie. I czwarty tydzień. W pierwszym tygodniu tutaj jest 5 mieczy, coś ugracie, ale nie do końca uczciwie. Niektórzy będą cierpieli z tego powodu. Drugi tydzień spadnie Wam opaska z oczu, a na horyzoncie pojawi się jakiś mężczyzna, młody mężczyzna pełen pomysłów w głowie, złota rączka. On nie jest zbyt szybki ani namiętny. To jest osoba, która raczej myśli o zarabianiu pieniędzy, więc albo dla niektórych pań tutaj się pojawi mężczyzna właśnie taki, a dla niektórych może to być związane z pracą. Jakiś pomysł, no możliwe, że to otwarcie czegoś. No i tutaj jest to świętowanie, na co mieliście zwracać uwagę. Jest tutaj też to satysfakcja z czegoś. Będziecie w trzecim tygodniu lipca bardzo zadowoleni z siebie. W czwartym tygodniu negocjacje, cesarz. No tutaj ewidentnie ktoś może załatwić sobie jakąś sprawę finansową. Tutaj osoba jest bardzo taka wygadana, kłótliwa. Tu też można załatwiać jakieś dokumentacje w związku z jakąś zarobkową sprawą, więc tutaj na koniec miesiąca na pewno dobre pieniądze. Tu jest początek. Dla niektórych z Was to raczej będzie praca.
A dla niektórych z Was, no przyjdzie ten mężczyzna, będziecie świętować, ale nie wszystko jest tutaj pokazane. To będzie ktoś kłótliwy, ale mężczyzna bardzo konkretny. Warto na niego zwrócić uwagę. Dziękuję rybkom. Życzę Wam wspaniałego miesiąca.